Mhm.
Spółka z o o polega na ograniczonej odpowiedzialności własnym, jakby naszym prywatnym majątkiem, czyli w momencie, kiedy tworzymy spółkę z o o, ona jest odrębną osobą prawną i faktycznie mamy odrębną masę majątkową, którą ta spółka dysponuje, kapitał zakładowy i tak naprawdę, no,
Przerwę ci, wiesz co, o ten kapitał zakładowy jest zawsze najwięcej pytań.
tak, to się zgadza.
Ludzie są przerażeni. Ja Boże, kapitał, mam zablokować pieniądze i tak dalej. To jest tylko pięć tysięcy. Pani Basiu, a czy te pięć tysięcy to ja mogę wpłacić? Jest to naruszalne?
Czy może, mogę wy-, wybrać, czy mogę zapłacić czynsz albo ZUS?
Czy mogę wybrać? Dokładnie.
Mhm.
Najczęstsze pytania są i tu mi też pokazuje, że no nie do końca ludzie rozumieją konstrukcję na przykład kapitału zakładowego i tak dalej i tej wpłaty na kapitał zakładowy. No pomijam to, że w przepisach przecież się ten kapitał zmienił. Kiedyś był dużo większy. Bodajże było minimum pięćdziesiąt tysięcy, tak.
Tak, pięćdziesiąt tysięcy, teraz jest pięć. I w sumie to jest naprawdę bardzo niska kwota, gdzie jeżeli mamy dwóch wspólników, no to mamy podział po dwa i pół tysiąca, mamy równe załóżmy udziały, jeżeli tak decydujemy w umowie spółki i faktycznie te pieniądze, które wpłacamy na konto, możemy rozdysponować.
Mhm, mhm. Tak. Mhm.